Siemanko, dzisiaj drugi film. No tak czasami jest, że po prostu są takie tematy, które mi się chce poruszyć, a są takie, które mi się nie chce poruszyć. Natomiast za chwilę chyba będzie trzeba przerwać film, bo moja małżonka... Mam nagrać film, czy nie mogę? Chcesz pomachać, bo on się będzie dzisiaj dodawał? Już nagrywam. Dzisiaj chcę poruszyć kilka takich kwestii, na, na mianowicie dwie kwestie. Pierwsza to jest taka... Masz coś do jedzenia? Pierwsza to jest taka, dlaczego ginęli ludzie w P G R-ach. Bo prawdopodobnie z jakiegoś P G R-u jest ten silos. I my go teraz po prostu malujemy, reinkarnację, rekonstrukcję robimy. I pokażę, jak oni to zrobili. Nie pasowały im jakieś nogi. Mam stabilizację włączoną, więc nie wiem, czy jak on będzie ostrzył, ale chyba nie jest źle. E, nie pasowały im nogi. Podcinali wszystkie podstawy stopy i w ten <laughs> sposób oni to pospawali. I najlepsze jest w tym wszystkim, że to są dobre spoiny. To są właśnie te spoiny, które jeszcze w miarę trzymają i w ten sposób to wygląda. Natomiast e, e, tak jak mówię, to są dobre spoiny, nie? Ja je tylko troszeczkę teraz obliżę, bo te spoiny, które były od dołu, e, natomiast no nie jestem w stanie ich wam teraz pokazać, bo, bo już mam te stopy odwrócone. To była katastrofa, nie? Także te spoiny to jest cudo. To jest spoko spoina i w zasadzie może i mógłbym to zostawić, nie? Tylko że to jest jedyna spoina, która w zasadzie na tym silo sto pięćdziesiąt ton, <laughs> kurwa, trzy, przepraszam, ale już jest powyżej minuty. Eee, <laughs> kurna, które nie, sto pięćdziesiąt ton trzymał drut, kurna, nie wiem, co to jest, dziesiątka czy dwunastka, obsmarkany, to dwulatek chyba, jak gluty zaschną, to mocniej to trzyma. Tam nie mieli dwunastki, to tu mają chyba szesnastkę albo dwudziestkę, więc tak zrobili. Nie wiem, o co chodziło, dlaczego to jest wszystko tak od siekiery porobione. Natomiast oglądaliśmy, no jakby, no część tych silosów, dużo silosów było oglądanych i były takie silosy, które dosłownie, te wsporniki, tutaj są takie wsporniki na tym S Z G pionowe, no to to się wszystko gięło. Ja zaraz pokażę, jak będziemy mieli powzmacniane te, te wsporniki. Także te spoiny to są spoiny bardzo dobre. To są spoiny, które w zasadzie trzymały cały silos. Ty wyobrażasz sobie? Oni tak za komuny, no bo obstawiam, że to było za komuny zrobione, to oni w ten sposób obsmarkali, nie? E, kurczę, widzisz, najgorsze spoiny już obspawałem. No ale no to pokazuje, jak oni spawali, nie? Spawalniki, człowieku, takie, że Ja pierdzielę. Ja rozumiem, że... Ja rozumiem, jak ja bym tak pospawał, jak nie w gospodarstwie swoim rolnym. Ale jeżeli coś składała firma i oni to w ten sposób porobili dosłownie od siekiery i okej, no dobra, no to stało. No ale jeżeli chodzi o, o wsporniki, o, o flansze, o marki do nóg, czy tam no, no flansze nóg, tak, bo marki to są w betonie, w beton, czy tam e, do, dolne podstawy to są marki. No więc e, ja to tutaj delikatnie sobie poprawiam po swojemu. Myślę, że będzie troszeczkę bezpieczniej. E, no i ja już te klocki, takie dwucentymetrowe, e, to już są przeze mnie, podkładane przeze mnie z tatą, tak, przez nas. E, więc kurczę, ja rozumiem wszystko, no ale jeżeli to stoi na nogach i to jest sto pięćdziesiąt, a może i jak kukurydzy by się nasypało więcej i to jest tak gdzieś tam postawione od siekiery, no to co to się potem dziwić, że ludzie, że ludzie, kurczę, no bo były u nas nawet w rejonie, było takie coś, że, że po prostu no zginęły osoby, tylko że to akurat nie był ten typ silosu, tylko tam zupełnie inny kołnierz. To nie jest temat na, na dzisiaj odnośnie silosów. Ja tylko chciałem pokazać wam, jak kurde za, no prawdopodobnie za komuny robili mistrzowie spawalnictwa, kurde, no szaleństwo. Dla mnie to jest po prostu szaleństwo, jak w ogóle ktoś mógł dopuścić do takiego odbioru. Tutaj jest kosz. To jest gdzieś prawdopodobnie na górze, jeszcze dokładnie nie wiem. No i ten kosz gdzieś tam był rzucony, co nie? I tutaj jest podstawa gdzieś tam właśnie do wchodzenia, nie? Nie? No także tutaj jest właśnie pokazany też kolejny temat profesjonalnego łączenia stali. Ja jestem samoukiem, ale to, co oni tutaj wytworzyli, to jest mistrzostwo po prostu świata, nie? I co z tego, że ten pręt to jest, nie wiem, dwudziecha? <laughs> Jak, jak kurna dziecko by chyba pospawało lepiej, no po prostu katastrofa, nie? No i oczywiście ten silos, jak część tych silosów, no, które nieraz były źle pomontowane, bo prawdopodobnie ten był nie do końca dobrze zmontowany. Też oni właśnie jakieś tam cuda tworzyli, poprzedni monterzy. Zobaczymy, jak nam wyjdzie, nie? Bo ja tutaj tak gadam, a nie wiadomo jak wyjdzie. No i tutaj to jest patent ojca mojego, że on wymyślił to w ten sposób, nie? Bo to się składa. Może znajdę którąś, która się skład złożyła. Jedna była lub dwie, które już tutaj się naginały, bo to jest wszystko aluminiowe. No, ta na przykład już jest przegięta. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. No więc e, Postanowiliśmy tutaj taki ceownik dorzucić jeszcze dodatkowy aluminiowy. Dlaczego aluminiowy? No dlatego, żeby aluminium się ze stalą nie gryzło, żeby to się potem nie utleniało, nie rdzewiało, nie korodowało. Skręcone wszystko na śruby aluminiowe, tutaj wydystansowane podkładkami, gdzie było trzeba, lub płaskownikiem. I na wysokości tam, nie wiem, półtorej metra to będzie, półtorej lub dwa metry. Jest zrobione takie wzmocnienie na tych rozpórkach i mamy nadzieję, że po prostu to będzie dużo, dużo lepiej trzymać, no bo one się zawsze składają właśnie tutaj na dole, więc będzie trzeba to umyć. Natomiast no tam po tych spoinach, no to ja jestem po prostu zaszokowany, nie? Jeżeli chodzi o nogi, to nogi były tak samo pospawane, że przy tych flanszach i przy tych płetwach wszystko musiałem poprawiać. Tam podlewamy beton na bieżąco. I jeszcze pokażę odnośnie na szybkości ustawienia migomatu Magnum dla takich laików jak ja. Dlaczego? No dlatego, że ostatnio chyba z dwa migomaty takie się pojawiły w naszych okolicach, więc może się komuś to przyda. A właśnie z Patrykiem, pozdrawiam Cię serdecznie, ostatnio był te, na ten temat była dyskusja. Tutaj są brzydkie spoiny. Dlatego są brzydkie spoiny. Ta może jest trochę ładniejsza. Nie wiem, czy on wyostrzy, ale chyba wyostrzył. E, a, jest blokada wyostrzenia. E, dlatego, że to jest farbą już pomalowane, nie? A tutaj to punktowo, bo już mi leciało wszystko. E, I tutaj też wszystko pryskam. Kurczę, dobrze, że ten fartuch mi doradziliście, bo wszystkie spodnie, wszystko popalone. Tak pryska, jak się po farbie spawa, no ale myślę, że te spoiny są troszeczkę, warto to poprawić, nie? I, i zawsze będzie to trzymało troszeczkę lepiej. I teraz tak, ja rzadko spawam jakieś takie grube materiały, dlatego polecam osobom, które mają taki na przykład migomat, polecam na, to od Przemka. Przemek mi polecił tego Shermana V cztery, nie? Tylko szybki sobie trzeba dokupić. I powiem wam, że przyłbica jest naprawdę petarda. Ja jestem na chwilę obecną bardzo z niej zadowolony. Nawet jakby mi siadła czy coś odpukać w T I G Capa. <laughs> E, widzicie, ona gdzieś tam tutaj od tiga, od drutu popalona od tego. E, szybki warto sobie kupić, bo jak już jest trochę zapierdzielona, ja bardzo blisko zawsze, dosyć blisko buzię trzymam, więc jak się ją wymieni, to jest spoko. Natomiast odnośnie ustawień tego migomatu, bo ja też byłem wcześniej, znaczy no dalej jestem laikiem spawalnictwa i, i samoukiem, natomiast mi to bardzo ułatwia. Z jakiegoś e, po prostu portalu internetowego ja sobie po prostu robiłem te notatki, nie? I plus minus do grubości materiału, jeżeli spawam, chcę sto pięćdziesiąt amperów, ja sobie to kiedyś po prostu powyliczałem, że teraz tak, na drucie jeden dwa, żeby uzyskać sto pięćdziesiąt amperów mam dwa i pół. Napięcie dziewiętnaście i pół to jest powiedzmy takie wyjściowe napięcia, to jest pięć, co nie? No i teraz akurat mam ustawione na cztery i sześć, czyli mam dwieście dwadzieścia amperów i dwadzieścia jeden dziewięć, bo u mnie amperaż, e, nie jest Także możecie sobie na to luknąć albo ściągnijcie to sobie. Naprawdę to ułatwia. W moim przypadku ja nie mam tego. Nie mam po prostu wyświetlania na tym migomacie Magnuma, nie mam wyświetlania amperażu. I to jest naprawdę spoko. Widzisz, jeden dwa milimetry, płozy pługa, drut pięć na pięć osiem. I warto sobie wrócić do takich tam, e, widzisz, bo to jest jeszcze tak, że to jest osłona gazowa mix. I to jest niby taka pierdoła, ale mi naprawdę takie coś, kurczę, ułatwia pracę. I ja sobie wejdę minuta pięć i, i to jest, no gdzieś po prostu z internetu e, jest to wrzucone. Także, no albo będziecie mogli sobie screeny zrobić, co nie? E, z tego. Tutaj drut lity zero osiem. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Tutaj lity jeden zero na dwutlenku. Tutaj e, lity jeden dwa na dwutlenku. Także możecie sobie screeniki porobić i druknąć. I jeszcze dalej wam pokażę. I tu powinien być, mam nadzieję, jedynka. O, stal czarna, wyjściowe parametry do wzorca ogólnego. O, proszę bardzo. Nie wiem, jakieś forum spawalnicze. E, grubość materiału na zero osiem. To proszę bardzo. I tutaj to, z czego ja korzystam często, no to jest jeden zero. E, argon z dwutlenkiem. No i masz, nie? Prędkość trzy metry na minutę. Natomiast ciekawe, czy to się pokrywa. Co? Pokrywają się te? E, no myślę, że nie pokrywają się. O to mi chodzi, nie? Że tak jak ja tutaj, no dwa i pół to sto pięćdziesiąt amperów, więc nie, absolutnie cztery, nie? Chodzi mi, że ta prędkość metrów na minutę nie odpowiada prędkości podawania drutu na tym migomacie, nie? Bo jak ja mam na cztery i sześć, to odpowiada e, dwieście dwadzieścia i siedem, nie? Nie, także, no nie. Także trzeba było sobie te notatki zrobić. A jeżeli ktoś ma nowsze migomaty, no to, to będzie miał ułatwione, nie? Także to w ramach takiego, e, no takiego czegoś, że może się, myślę, że Patrykowi się akurat to przyda, bo wiem, że zamówił ostatnio migomat, także Patryka pozdrawiamy. I, i wracamy i spawamy. I miejmy nadzieję, że będziemy powoli tutaj sobie fajnie działać. Także życzę Wam dobrej soboty, bo dzisiaj już jest drugi film. I pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam wszystkich majstrów. Trzymajcie się, cześć.